W odcinku z update'u. To jest 9. odcinek z Pet Simulatora 99. Witam was na tym odcinku i chciałbym was poinformować, że po prostu mi się nie odcinek dalej nie przesłały. Wiem, w czym to jest problem. Musiałem nie nagrywać te odcinki jeszcze raz, tylko miałem tam problemy, nie żadne prawa autorskie ani nic, widzowie, tylko inne o wiele gorsze. Ja to musiałem tam całe odcinki od nowa stworzyć. O, i tu to statuetka. Musiałem bardziej tam troszkę, nie, musiałem usunąć je, żebyście mogli przesyłania jeszcze raz. Więc jak wszystko dobrze pójdzie, to za niedługo będą odcinki, ale to długo trzeba będzie jeszcze troszkę poczekać. Może nie długo, ale trochę trzeba będzie poczekać, <coughs> widzowie, żeby były odcinki. Niestety. O, trzeba będzie niestety długo i to długo poczekać do odcinków. Niestety. Smutek. Jak chcecie pety, są losowania dalej na pety. Cały czas jak chcecie, to tylko pisać. Macie. Tak jak przedtem, tutaj jak zwykle odbieranko. Itemy. No to się nie zmieniły za bardzo od ostatniego czasu, takie same. Łotki takie same. Wszystko takie same. Power. To jest jak X, czyli fajne na pewno. Chory jestem trochę, widzowie. Niestety. To źle, że jestem dla mnie chory. Ja nie nagrywałem niestety, widzowie, w środę i w piątek odcinków, żeby te filmy się przesłały, a problem był taki, że po prostu się długo przesyłały bardzo, a dlatego, że nie wiem, co się tam stało, ale za to usunąłem wszystkie odcinki, po kolei dałem, więc tak, za niedługo będą odcinki się wszystkie prześlą zaległe. Ale no niestety, za niedługo ten update. Muszę zniszczyć tą kometę przed tym, bo stracę kometę i zadanko. Tego bym nie chciał. Ona została dalej jedna subskrypcja, widzowie, brakuje, będzie live. Chciałbym bardzo, żeby z Robloxa, z Pet Simulatora.
Chciałbym bardzo i to bardzo wiecie o tym. No niestety nic tak łatwo się nie zdobywa. Idziemy od razu dalej. Trzeba jak najszybciej iść dalej. Ciekawe, czy gdzieś tu są. Teraz wszystko przeszukuję. Każdą mapę dokładnie. Może tam być coś na dachu. Kurde, utknąłem. Nie, nie utknąłem. Wszędzie gdzieś może być, więc trzeba każdą kolumnę. Tu wejdziemy. Tutaj nic nie ma. O, tu jest. O, kometa, jak fajnie, ale trzeba będzie ją szybko niszczyć. Niestety. To zbieranko szybkie. I szybko niszczenie komety. Widzowie. Musimy zdążyć przed <coughs> update'em. Odcinki wam się podobają, więc fajnie oglądacie. Niestety nie jestem mas tam, to jest trzeci odcinek, bo to jest chyba dziewiąty, a ostatni odcinek przesłany i jak ja to nagrywam, jest szósty, a tam siódmy i odcinek z Military Tycoon, one są niedaleko końcówki już. Długo się nie będą ładować te gry. Tak, max do niedzieli wieczora. A jak znowu będzie problem, bo nie wiem, czy będzie więcej problem. A jak będzie, to tak na poniedziałek będzie odcinek już powinny być zaległe. Mam nadzieję, że takich odcinków nie będzie. Widzowie. Zaraz będzie pewnie update. No. O kurde, o kurde, kurde, niszczyć to, niszczyć to, szybko, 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 szybko. Będzie problem, będzie problem, będzie problem. Szybko, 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 szybko. Szybko. Mało czasu zostało, mało czasu. I następna kraina jeszcze będzie. No i chwilę przed update'em. Idealnie. I free itemy, fajnie. Powiem wam coś, widzowie, was bardzo ważnego. Za darmo. Zawsze jest dobry. No, fajnie. O, statuetko, chodź tu, chodź tu, chodź tu do pana. Przydasz mi się.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Będzie to samo, co przy jednej z ostatnich. Też od razu wam pokazuję, gdzie są te statuetki. No i 18, jak fajnie, widzowie. Tu jeszcze za 2000 szybko. Oj, tego nie odebrałem. Flaga. Teraz tylko polatać, bo już będzie update. Widzowie, teraz tylko poczekać. Ech. Czekanie zawsze najgorsze. Laski można poniszczyć, też się przyda. Są restartowane, więc zanim nas będzie zresetowany, to chwilę minie. I szybko na spawna. Szybko, szybko, dobra, jest. No, fajnie. Tu ile brakuje pewnie o 20 zniszczonych. Się boję reszty zadań. Uj. Nie jestem tu nigdzie. Aha. <laughs> Sprawdziłem tam. Widzowie, i od razu update. To się złożyło. Szybko to się powinno załadować. No jak widzowie, trzeba czekać na update. No, może już jest update. Zrobiony, tylko to się załaduje. Widzimy się, widzowie, jak mnie załaduje. Czyli za... Dobra, widzowie, władowało już mnie 31 petów.
Nie wiem, czy już jest po update'cie. Update 3. New Area, New Pets, New Rank, Tier 6, Enchant, Tier 7. Jezus. They give more hidden present, more adventure, Revenge Diamonds Party, My Box, o. Like Titanic, Xbox. Aha. Czyli jak zwykle, proszę Państwa, Robuxy. Oj, widzowie. Oj, ja nie mam Robuxów, więc przykro mi. Nic z tego nie będzie u mnie. Nic z tego. Tu Robuxy. Hej, te Robuxy mnie... Nigdy ich nie będę miał. Smutny jestem. Więcej prezentów pochowali. Chyba teraz, jak przedtem było w tym, to teraz też może gdzieś w takim będzie. O. Tu jest. Zebrane. A dużo mi... A tutaj troszkę brakuje niestety. Tu. No ja też będę teraz sprawdzał. Wiem. Tu on dosyć schowany. Tu. Zobaczmy, tu może będę miał też tu szczęście. Zastosowany? Nie wiem. O, tam jest. Teraz wątpię. Gdyby byłoby tak samo wprost. No. Ale to teraz spoglądacie, jak się wysadzam w powietrze. Jeszcze cały czas jedną linią. Prezencik. Boom. Po moim baconie. Pięknym skinie. Uf. O kurde. Titanic Silver Dragon. No już. Aha. To ja mam pecha. Lepszej strony nie mogłem wybrać. Jestem ciekawy tego, ale niestety zawsze fajne by było, ale niestety jakbyście chcieli... Aha, nie zauważyłem. Gdybyście chcieli mnie w znajomych, to piszcie, to was dodam. I byście by mi pomogli w tym. Szczególnie kiedy jesteście nowi, byście dostali pety. O, fajnie, jest prezent. Dajcie mi zdobyć ten prezent. Teraz tu, tu.
No na serio, ta gra mnie nie lubi. Tylko cię, czemu mi tu podłożyłeś? Dynamity. Jestem smutny teraz. Emotki. Mam jakieś? No nie wiem, co zrobimy teraz. Może wszyscy zginiemy. Proszę. No, pięknie. Raz przeszłem to bez problemu, a teraz tu wszędzie są bomby. Pewnie jeszcze by się okazało, że tu wszędzie był cały pasek zielonego. To bym się wkurzył. Proszę, tędy, tędy, ja nie chcę już trafić na bombę. Szybko, szybko, odbierz to, odbierz to. Jest. Jest już odebrane. Gemiki. Tutaj jungle oby. O, kolejne gemy. To się przyda zawsze do zniszczenia. Enchanty. No. Ja mam coś do enchanty do zrobienia w życiu. Przejdziemy te oby. Widzowie. Taki inny odcinek troszkę. No jak każdy, tylko dawno nie było odcinku, więc trzeba będzie teraz mały problem, ale to nic. Pomieszają mi się pewnie te odcinki i wrzucę szybciej ten, którego nie powinno być, ale się zobaczy. Ja to już z parkurów to jestem pros. Nie to co przedtem. Tu chyba trzeba uciekać przed kulą. Prezent! Widziałem cię. Widziałem cię. Mam cię. Nie uciekną mi takie prezenty. Proszę, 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 nie zgin. Fajnie. Prezent. Przedtem znalazłem. Może jeszcze jeden. Nie zależy mi na tym szybko przejść. Ale też szukam różnych tych zagadek. O! Nienawidzę tego. Nienawidzę takich elementów przy parkurach. To jest ruchome i to jest ciężko. Ruchomych elementów nie lubię. Tak jak był ten klasik oby, co ja przechodziłem, to wtedy była ten. To się tak obracało dla mnie było. Wkurzająco bardzo. Trzeba skakać. Szkoda, że nie mogę użyć Tego, co tak przyspiesza, to by się przydało. Też dalej nie wiem, jak wyłączyć te klawisze tu. Zginę, zginę, zostanę zgnieciony. O, dobrze, mam małego skina. Powiedział, że niektórzy też mają wyższe. Brawo, Preston coś popsuł. No, widzimy się, widzowie, jak już będzie zrobione. Aha. Fajnie. No. No ciekawie. Widzowie, no bardzo ciekawie. Czekajcie chwilę. Dobra, tam musiałem coś zobaczyć. Bo mnie wyrzuciło z tego. Więc miałem przez chwilę takie... Co tu się stało? Bo już byłem blisko przejścia, ten Preston. Preston, ty kurde dziadku. Jesteś niedobry. Byłem niedaleko przejścia. <coughs> Preston jest niedobry. Trochę. Bo przez niego straciłem prawie cały tą parkour. No zostało już niewiele. Straciłem to przez niego! Kurde! Ale udało się. Się bałem, że spadnę. Papakulo. Nie lubię cię, bo chciałeś mnie zabić, tak samo jak te siekiery. Aha. Oj, widzowie, nie będę wam pokazywał, jak nie umiem parkour w sposób, nie będę robił tego zadania, bo nie chcę się pokazać przed wami, widzowie. Może gdzieś będzie prezent. Nie chcę się przed wami pokazać, kim jestem parkour. Bo wcale nim nie jestem. O, witam. Witam w moim składzie. Prezenciku też. Cię witam. To wystarczy wpłynąć. Witam cię, prezenciku. 10. Tutaj może coś jest. Fajnie, to się potem zrobi. No i no. A fajny update. Tylko znowu Preston coś popsuł. Znowu. Więc widzowie... O, może w tym drzewie, bo tu nic nie było. Eptytry. Ciekawe, ciekawe. A i bombki zniknęły. Bombki. Nie ma bombek. I tu się okazuje, że już się bałem, że Preston zepsuł event świąteczny. <laughs> To byłoby śmieszne, szczerze wam powiem. No i to długo mi zejdzie. Więc widzowie, to będzie tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie.